Jest takie mądre powiedzenie, że żyjemy nie po to, aby jeść, ale jemy po to, aby żyć. No i oczywiście tak jest, ale z drugiej strony, jak się zastanowimy, to w pewnym sensie żyjemy również po to, żeby jeść, dlatego że jednak różnimy się od zwierząt i dla nas pokarm nie jest jedynie po to, żeby nas podtrzymywał przy życiu. Jedzenie wpisaliśmy również w naszą kulturę, to dlatego mamy fikuśne przepisy, pięknie dekorujemy nasze potrawy, bardzo ważne jakieś wydarzenia nasze życiowe związane są potem z rodzinną, przyjacielską biesiadą, czy to z racji chrzcin, ślubu, wyprawiamy huczne imieniny, zapraszamy gości na grilla. Jest to bardzo ważne i to stanowi naszą kulturę. Pan Jezus przychodzi do domu swoich przyjaciół, do domu Łazarza, Marty i Marii i te dwie siostry podejmują go gościną w swoim domu i tam jest ta scena, gdy Maria u stóp Pana Jezusa spija każde Jego słowo, wsłuchuje się w to, co Pan Jezus mówi, natomiast Marta krząta się tam po kuchni i przygotowuje jedzenie. I w pewnym momencie Marta zwraca się z takim wyrzutem do Pana Jezusa, mówi: Jezu, no zobacz, ja tu urobiona po pachy po prostu, no jeszcze trzeba iść do piwnicy po ogórki, tu nie ma kto bigosu mieszać, żeby się nie przypalił, sałatka niezrobiona, trzeba jeszcze sernik pokroić, żeby był na deser, stół jeszcze nie zastawiony, a ta gwiazda sobie tam siedzi i słucha sobie i nic nie robi zamiast mi pomóc. Na to Pan Jezus mówi: Marto, troszczysz się o wiele, a potrzeba tylko jednego. Oczywiście Pan Jezus nie chce tutaj powiedzieć, że Marto, troszczysz się o tyle potraw, szykujesz tyle czasu. Tak naprawdę potrzeba tylko jednego. Zrób jajecznicę jedną, nie szykuj tyle tych potraw, tylko zrób jedno danie. Ważne, żebyśmy usiedli razem przy stole i budowali tę więź między sobą i to jest o wiele ważniejsze. Tak, to jest bardzo piękne, ale nie o to Panu Jezusowi chodzi. Ja zwykłem często mówić na kazaniach, już jako slogan to brzmi z moich ust, że są sprawy ważne i ważniejsze. Właśnie Pan Jezus chce zwrócić naszą uwagę, oczywiście troska o nasze życie, o naszych bliskich i wszelkie zabiegi, które czynimy w jakichkolwiek tam sferach naszego życia, one są z pewnością bardzo ważne i potrzebne. Ale Pan Jezus zwraca naszą uwagę, abyśmy chcieli się wsłuchać w Jego dobrą nowinę, żeby ona się stała naszym przewodnim programem naszego życia, że idzie tu naprawdę o najcenniejszą wartość, jaką jest Królestwo Boże. Gdy miałem, nie wiem, 6, może 7 lat, To było na przełomie gdzieś przedszkola i szkoły. Mój starszy brat, jest duża różnica między mną a moim rodzeństwem. Mój starszy brat, gdy ja chodziłem jeszcze do przedszkola, to mój brat już pracował. No i pewnego razu zabrał mnie w delegację do Kołobrzegu. Mogłem zobaczyć po raz pierwszy jako dziecko Bałtyk. I tam właśnie w tym Kołobrzegu razem ze swoimi kolegami zabrali mnie do restauracji. Usiedliśmy przy stoliku, podszedł kelner, no i ci panowie tam zaczęli zamawiać. Jeden golonkę, drugi jakieś tam żeberka z kapustą, trzeci schabowego, ktoś inny tam wziął ziemniaki z podwójnym mielonym. No i kelner tak całkiem poważnie pochylił się nade mną, mówi, co dla pana? No ja chciałem błysnąć humorem, wtedy taka bajka szła w telewizji o... Nie przeszkadzaj, młody. Taka bajka szła w telewizji o takim misiu. Nie wiem, o co tam chodziło w tej bajce i nie wiem, o co temu misiakowi tam chodziło, ale on tak chodził i powtarzał. Jajecznica z siedmiu jaj, jajecznica z siedmiu jaj. I mnie to bardzo śmieszyło i myślałem, że jak mnie śmieszy, to innych też będzie śmieszyć. Ci panowie cały czas jakieś kawały opowiadali, śmiali się, żartowali, więc chciałbym też być dowcipny i gdy kelner zapytał się, co dla mnie, to ja podniosłem głowę i z humorem tryskając mówię, jajecznicę z siedmiu jaj. I wtedy wszyscy oczywiście ryknęli śmiechem, tylko że no nie z dowcipu, widocznie nie oglądali bajki, skąd mogłem wiedzieć, tylko ze mnie <laughs> po prostu. Ja ich tak rozśmieszyłem. Oczywiście, że wtedy dałbym się pokroić za jakiegoś mielonego czy schabowego, ale mój brat mówi, no jak lubi i ma ochotę na jajecznicę, proszę pana, zwracając się do kelnera, mówi, to niech pan mu poda tę jajecznicę, tylko nie z siedmiu, a z dwóch jaj. Ci tam rąbali takie mięcha fajne, a ja tą jajecznicę musiałem mucić. Po prostu nie chwycili dowcipu. Ja chciałem czymś innym zabłysnąć, właśnie wejść w sferę kultury, jakiejś wartości, a oni po prostu tylko przez pryzmat talerza patrzyli na to wszystko. Są sprawy ważne i ważniejsze. Warto o tym pomyśleć.